O, co ty gadasz? What? To jest tak zwany streamer RNG, o którym tyle słyszałem? Najbardziej popna rzecz, jaką widziałem kiedykolwiek w PoE. Kurde, wydaje mi się, że ta postać będzie mega dobra. I can feel its power! Znaleźliśmy Olrota. Oj, oj, oj. Jak robi Wasteland, to robi takiego slama. Popieprzonego. Ej, biegłem w to. Kurwa, wy... O, chyba zginąłem. Tak, zginąłem. Co wy gadacie? Miałem DC timer. LOL, ale słaby dead. Taka prosta walka, ale miałem DC timer. Siema, dzięki, dzięki za rajda. Nuken, jeśli myślisz, że nie zginąłem od DC timera, może nie wiesz, co oznacza DC timer. Aaaa! Cmentarna baba, istnieje taka postać. Cmentarnababa.pl. Nie Ela. Nie będziemy grać w Lightning Arrow ani Tornado Shotem, od razu mówię.
I'm still breathing, that's a good sign.
Dobra, zaczynamy mając Blade 15 minut ogarniania jakichś pierdółek. A teraz się zaczyna playthrough. No, Emiga Food, jestem ciekawy, jak się sprawdzi od razu ten Caustic Arrow of Poison, bo wydaje mi się, że powinien być bardzo dobrze sobie radzić, jak mam Black Hearty na start, bo to jest bardzo dużo chaos damage'a, więc będą wsiadać od samego początku duże poisony, myślę. W ogóle kupienie sobie fajnego skinka daje taką iluzję trochę dla twojego mózgu, jakbyś grał inną umiejętnością, mam wrażenie. Na przykład nie lubię Caustic Arrowa zwykłego, ale z tym skinkiem to on się czuję, jakbym grał czymś nowym. I jest fajnie. Grand, dzięki wielkie za wsparcie. Aha. Nie mówcie. Okej, żyję. Nie da się, Lares, bo Point Blank to nie jest notable, tylko to jest Keystone, a Keystone'ów się nie da anointować. Z Energy Shieldem jest tak, że Energy Shield ma sens tylko jeśli używasz go w konkretnym celu, na przykład Eldritch Battery, albo masz go nastakowanego parę tysięcy, na przykład, nie wiem, 6 albo 8 koła. Tak jest sytuacja. Generalnie możesz to łatwo sprawdzić. Wciskasz, jak masz myszkę na przedmiocie, to wciskasz Alt i będziesz miał napisane, że Life Regen Modifier ma taga Life. To jest to, co zawsze powtarzam w ogóle ludziom, wiesz, że... Bo bardzo często ludzie piszą, że najgorsze w PoE jest to, że trzeba kampanię przechodzić cały czas. Ale to jest właśnie ta ciekawa kwestia, że hardkorowcy, ludzie grający HC, muszą przechodzić kampanię dużo częściej, a dużo mniej na nią narzekają. I to jest właśnie kwestia tego, co napisałeś, że kampania na HC jest 1000 razy ciekawsza przez to, że są to jednak bodźce intelektualne jakieś dla ciebie, że musisz się nad czymś faktycznie zastanowić, a nie rzucasz ciałem 500 razy w pitawę.
Fajnie, że ci siadło. Mam nadzieję, że będziemy mogli robić cmentarzysko co ligę, byłoby super. Mnie to nawet już ekscytuje w sumie, to czym będzie ta postać. Powiem wam, wiecie, co mnie też trochę napędza? W sensie, dlaczego na przykład... No, zasmuciła mnie wyjebka, zwłaszcza to, w jaki niefortunny sposób się wydarzyła. Ale mam takie coś w głowie, że no trudno i tak jest tak dużo buildów, które chcę wytestować w tej lidze, że teraz przynajmniej mam powód, żeby już rerollnąć. Ile zajmuje mi kampania? Zobaczymy. Tu chciałbym ze 4 godziny, ale zobaczymy, czy się uda. Może się nie udać, bo będę trochę kombinował z setupem. To znaczy action speed. Action speed to jest zarówno twój movement, atak i cast speed. To są wszystkie akcje wykonywane przez swoją postać. Spróbujmy tu walnąć Five Linka sportowego. Akurat byłaby fajna zbrojka do levelowania. Tak czuję, że zaraz siądzie. Parę kliknięć. No dobra, jeszcze parę kliknięć. Nie mogę się powstrzymać. Do 250, do 250. Niżej nie chcę schodzić. O, jest, dobra. Uf. Witajcie na cmentarzysku. Headhunter mi raz wypadł. Prezi, z tego co napisałeś. Jakieś pół roku temu na lidze Sanctum. Ale niestety to było gdzieś tak pod koniec ligi, więc wiesz, że mi wypadł ten Headhunter i ani razu z nim nie zagrałem? Sanctum? Więc tak wypadł mi, ale no... Wow! Wow! What is love? Don't hurt me no more. Mi się jak wszystko takie, cały content, na którym nie musisz się dużo ruszać, ani mieć range'a, to będzie dobrze sobie radził Bone Shatter.
I'm not up to that just yet.
Na przykład Ekspedycję. Czy Harvest, jak najbardziej git.
Enough of this!
Enough of this. Czady robią Delva? Ech, nie cierpię Delva. Ta, tra, pa, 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 pa. To mam wrażenie, że jak zacząłem Toxic Rain, to już nikt tym nie gra. Wiesz co, złe masz wrażenie, powiem ci szczerze, bo to jest bardzo popularny skill nadal i silny. Zobaczmy, czy wszystko działa tak, jak należy. Tak, ale potrzebuję więcej strzał.
Gone.
Bardzo scuffed jest ten Scourging Arrow na jednej strzale. <laughs> Zastanawiam się, kolejność ascendancji, jaką będę miał. Ale chyba musimy zacząć od po prostu z Weavera.
I'm not up to that just yet.
That place is a godside. Where will your journey end, exile?
Nie no, Calvi. One są tierowane, wiesz?
Party.
Jak sobie zobaczysz, jakie są core supporter packi na ligę, w sensie na ligę, jakie są core supporter packi, one są tierowane jakby cenowo, więc nie wiem, jak kupisz za $60, to potem możesz dopłacić 40, żeby mieć tego za 100.
So much dancing.
Ja mam pomysł, czy ja mam Thief's Torment? Bo jeśli tak, to jest zajebiście. Mam! O, zajebiście. No i jest elegancio.
Have you ever seen the true face of God, exile?
No, I haven't seen the true touch of God.
This world is an illusion, exile.
Ten świat jest iluzją. Wygnańcu. Ale Thief's Torment to jest Sigma Ring. Ulubiony boss w kampanii? A to dobre pytanie w sumie, zastanawiam się. Ulubiony boss w kampanii. Bez kitu się zastanawiam w sumie. Dominus jest jednym z lepszych, według mnie.
You will be remembered.
Być może najlepszym bossem na kampanii. Innocent jako walka mógłby być, nie wiem, jednym z najlepszych bossów w kampanii, gdyby nie to, że ma zbyt dużo faz przejściowych.
I'm not up to that just yet.
Dosłownie. Innocent ma potencjał na bycie zajebistym bossem, ale ostatecznie jest chujowy ze względu na interfazy. Wypadałoby porobić mechanikę ligową, żeby znaleźć nam tincture, olejek na broń. Zaraz chyba porobimy. Tu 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 turururu. Shini, dziękuję ci ślicznie. <laughs> Że to już drugi raz z rzędu. <laughs> Bardzo mi miło. Siemaneczko. A, jeszcze zanim pójdę laba, idziemy sobie wyfarmić właśnie tą nową asonancję. Czekajcie. Where żółty pyłek. Właśnie, jak sobie daltoniści radzą z tą ligą? O, jest żółty pyłek. Idę za nim. Jest tryb dla daltonistów? Dodali go do PoE? Wiem, że kiedyś nie było, ale jak dodali, to nawet nie wiedziałem. O, znaleźliśmy. Szybko poszło.
Approach, traveler.
Dodajemy sobie dostęp do Tinctures.
This shall be your guide. If you go where you are needed.
Dobra, to zróbmy sobie na bardzo szybko lepszy łuk. Ale zajebiste.
You stand before the gates of the Lord's labyrinth. Within these walls,
Pierwszy raz korzystam z Tincture, wiesz? Myślałem, że wystarczy włożyć, a to trzeba jeszcze kliknąć, faktycznie.
the weary traveler draws close to the end of the path.
Ale jaja, to ciekawe. Ma w co grasz? W Diablo 4. Obecnie.
Dark.
Give of yourself, triumphant at last.
Toxic Grain of Spore Burst. To może być ciekawe. Też bym mógłbym poeksperymentować z tym. I na pewno ludzie grają Fire Trap of Blasting. Nie mów pan Stick, że masz Taste of Hate. Stary, dam ci wszystko za to. Ile chcesz Divine'ów za to? Ile chcesz pan Stick Divine'ów za to? Widzowie, ja bym sobie życie ułożył, gdybym miał tą flaszkę.
I possess the idea of victory.
Tak bez kappy.
Is your passion enough to climb a crown?
Podaj tylko cenę, proszę.
Let's see.
Kurde. Powiem ci tak. Mówmy się, że ja ci po prostu na razie dam 5 Divine'ów i tyle.
The only love you had.
Dawaj. Pam, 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 pam. Potrzebuję chromów. Damy mu chromy. Musi być ładnie otoczony Divine. Widzowie, ta flaszka to jest coś niesamowitego dla mnie. Musimy tutaj zroleplayować trochę, bo nie wytrzymam. <laughs> Ej, czuję, że ta postać będzie zajebista. Naprawdę, czuję, że będzie zajebista. Cieszy mnie to bardzo.
Why are you so in love with death?
So in love with death. Zaraz będzie mój ulubiony zone w całej kampanii. Chambers of Innocence. Uwielbiam tam trochę przysiedzieć. Uber Lab? Wiesz co? Jak jesteś w stanie komfortowo robić żółte mapki, to zazwyczaj czas, że oznaka, że już komfortowo zrobisz Uber Lab. Powiem wam, że uwielbiam tę zmianę. To, co wymyślili z tymi stransfigurowanymi gemami. Czemu tak potężna? Sprawia, że część fizycznych obrażeń, które otrzymuję, zostaje przemieniona w obrażenia od zimna.
Fire is the first step
Więc generalnie genialna opcja defensywna na HC. Gramy z widzami.
I will not let you consume this world!
Jest nas ponad 600 na takim, nazwijmy to, serwerze i... Papa, Kitawa, papa, o, macha nam. Cześć, Aberan, siemaneczko.
Thank you, sister. I shall always treasure your company. Pom, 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 pom. Niedawno Zero Name. One były tuż przed ligą, wiesz? Czas na labik. Siabada. Znaczy, zależy na czym ci zależy. Co wy gadacie. Kolejny chain DD. Ale by ktoś chciał takiego. <laughs> A, dobrze, że wyostrzeżenie wyszło. Zapomniałem skorzystać z altara. Lol.
I'm not up to that just yet. You should have asked what some spiders do to their mates' silk.
I powiem wam, że my tak kosimy tych przeciwników przecież, a ja mam łuk sprzed 40 poziomów. Przecież jak ja założę łuk sensowny, to on będzie mieć tak absurdalny damage, że to się w głowie nie mieści. Dobra, spróbujmy coś z tym zrobić. Esencji nie, bo nie mam. Chyba że mam, dobra, mam parę prób, lol, niezbyt dużo. Ty! What? Dobra, niezłe na start. O chuj, niezłe na start. Patrz. AS i Poison. Najbardziej popierdolona rzecz, jaką widziałem kiedykolwiek w PoE. No. Ha? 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 O co chodzi? Kurde, wydaje mi się, że ta postać będzie mega dobra. W sensie naprawdę mam tak wysokie oczekiwania wobec niej. Zobaczymy, czy je spełni. RIP 3 Rygor, możesz zobaczyć. Wiesz, jak jest. Co za belt i co to daje? Generalnie wyobraź sobie, że ten belt daje potężny efekt, mianowicie 30% dodatkowego flask efektu każdej twojej flaszce, ale ma też mocny downside. Nie możesz grać 5 flaszek, tylko 4 maksymalnie. No ale słuchaj, my nie gramy 5 flaszek i tak, bo gramy Tincture, który nie liczy się jak flaszka, więc mielibyśmy potężny upside z Microdistillery Belta, nie mając przy tym żadnego downside'u. Ultimatum, masz swego rodzaju suwak, a Affliction, jakby wchodzisz i dostajesz wpierdol i w sumie tyle. Jest bardzo wysoki poziom trudności, bez żadnego suwaka.
Więc musisz mieć hipersilną postać, żeby to miało sens. O, co ty gadasz? What? Co tu się odkurwiło właśnie? Jednym altem? Czy to jest tak zwany streamer RNG, o którym tyle słyszałem? Żartujesz. <laughs> Kurde, już mnie tak nosi tym buildem, że już mnie wkurwia, że jestem na kampanii, bo ja tu widzę taką bestię. Powiem wam, co chodzi. To jest tak, jakbym miał samochód sportowy i musiał nim stać w korku teraz. Ja już chcę na tor wyścigowy. Ja już chcę na tor wyścigowy. Puśćcie mnie na tor wyścigowy. Powiem ci, ckliwy, że paradoksalnie najlepszy sposób, żeby polubić akty, i to mogą potwierdzić częściowo widzowie, którzy się przekonali w tym sezonie do HC, to jest spróbować aktów na HC.
My mana is gone.
One są dużo ciekawsze. U. Dzięki, Freestylo.
Fully ready. Time to return to Oriath and end this.
O, zajebiście, Magri. To śpi dobrze. Powodzenia jutro z kończeniem kampanii.
I'm not up to that just yet.
The goddess is watching. You were born for this.
Byłeś na to urodzony. Dobra. Bladefall of Impaling, ok. Idziemy po Flask Charges Gained. Jest zajebiście.
I shall strike you down.
My mana is gone.
You dawn arise.
Don't hurt me. No more. Wow. Wow.
Bye bye.